Cześć, witamy w Szkole Podstawowej w Przytocznie. Dziś pokażemy Wam, jakie działania podejmuje nasza szkoła, by być bardziej eko.
Jak widać, u nas trwa remont. Nasza szkoła przechodzi kompleksową modernizację, by lepiej dbać o środowisko.
Zacznijmy od najmłodszych. Już nasze przedszkolaki wiedzą, co to jest ekologia i jak o nią dbać.
Starsi uczniowie biorą udział w quizach, konkursach i różnych doświadczeniach.
Podczas lekcji fizyki, chemii, biologii, przyrody rozwijają swoją świadomość ekologiczną. Spotykają się z ciekawymi ludźmi, by czerpać od nich wiedzę i mądrość. To, co się dowiedzą, przekazują dalej.
Młodzież w naszej szkole wymienia się doświadczeniami i poglądami.
Energia wiatru, turbiny wiatrowe to dziś dla nas tylko teoria. Brakuje nam podstawowego wyposażenia, by poznać ten typ energii w praktyce.
A co z energią słoneczną? Dzięki pomocom taktycznym moglibyśmy ją dobrze poznać.
Jest jeszcze woda, w chwili obecnej również tylko w teorii.
Te wszystkie tematy są bardzo ważne, ale sama teoria to nie wszystko. Dzięki praktyce nauczyciele zaszczepiają w nas chęć zmiany, a my możemy to wszystko zrobić w naszych domach. Dzięki dobrej praktyce możemy wspólnie zmienić świat.